Ej, Max, chodź tutaj, zjemy sobie kolację, bo już jest naprawdę późno. Co tu się dzieje? Co to w ogóle są za plamy? O nie, czy to mój przyjaciel Max? Adam, uważaj, tutaj są potwory, jak to?
Adam, Adam, to ja, Sonic.
Sonic, to ty zabiłeś mojego przyjaciela?
Nie, to jakiś potwór go zabił, ale to nie jest twój przyjaciel, tylko to jest atrapa. Twój prawdziwy przyjaciel jest porwany.
Co? Widzowie porwali Maxa?
Zobacz, tam jest jakiś obrazek, to chyba informacja.
No dobra, w takim razie cały czas tutaj są ślady. Uwaga, grasują tu oni, o nie, czy to straszne hagiwagi?
Tak, i oni są straszni i chcą zjeść ciebie i Maxa.
Co tu jest? Co to jest głowa Mikołaja? O nie!
To Grinch go zabił.
Grinch ukradł prezenty każdemu i coś naprawdę złego zrobił również Mikołajowi. Porwałem Maxa.
I skacz, on porwał twojego przyjaciela i on chce go zjeść. Idź uratować Maxa, on jest w lesie. Tam!
Okej, w takim razie szybko idę uratować mojego przyjaciela. Max, gdzie jesteś? Co to było? Czy tu jest jakaś rączka?
A kogo my tu mamy? Kolejne jedzonko do kolekcji. Chcesz, żebym cię zjadł jak twojego kolegę Maxa?
Nie, tylko nie to! Hagi Wagi chyba chce mnie zabić, tylko nie to! Daj mi spokój, nie! Soniku, ratunku!
Wracaj tutaj, czerwony jabłuszko, odgryzę ci główkę i postawię na grillu.
Adam, chodź tutaj, Adam!
Soniku, już jestem! Proszę, uratuj mnie przed tym strasznym Hagi Wagim!
Dobrze, szybko, chodź tutaj. Tutaj mam taką fajną dźwignię i będę mógł zrobić dzień, bo on bardzo nie lubi światła.
Hagi Wagi nie lubi światła. Dobra, w takim razie czy ja mogę ją kliknąć?
Tak, klikaj ją teraz.
Dobra, 3, 2, 1 i pyk! I faktycznie, Soniku, zrobił się dzień na całe szczęście. Idę się teraz rozprawić z tym Hagim Wagim.
Nie, Adam, nie możesz. Masz jeszcze tutaj sekretną broń, bo tylko ona go może wyeliminować. Proszę.
Co to jest za laser gun?
Hagi Wagi bardzo nie lubi światła, ale też laserów. Bierz ten laser i go pokonaj.
Dobra, w takim razie idziemy pokonać Hagiego Wagiego. Gdzie ty jesteś? Halo, halo. O, jest tutaj, zobaczcie, czai się za tym drzewem.
Ała, co mnie tak boli? Czy to jest twoja sprawka? Czemu to mnie tak parzy? Nie mogę tutaj chodzić.
To słońce cię tak parzy, ale teraz posmakuj mojego właśnie lasera. Chodź tutaj.
Nie, o.
Tak, widzowie, pierwszy agresor pokonany. Ale widzowie, bardzo zgłodniałem, więc teraz biorę sobie moją wędeczkę. No idziemy sobie troszkę połowić w tej rzece. O, chyba bierze, zaraz złowię tą meduzkę. Chodź tutaj.
Am, niam, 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 niam. Jestem strasznym rekinem, zjadam te meduzy, am, da, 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 niam, ciebie też zaraz zjem. Niam, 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 chodź tutaj.
A nie! Jezus Maria, co to jest? Czemu rekin wchodzi sobie na ziemię? To jest jakiś masakryczny film, widzowie. Każdy mnie chce zabić!
O nie, muszę wracać do morza, bo zaraz się uduszę, <laughs> ale następnym razem cię dopadnę.
Co to jest za straszny rekin? Przecież on mnie zaraz zje. Za chwilkę muszę zadzwonić na policję.
Spróbujesz tylko zadzwonić na policję, to zrobię z ciebie kukurydzę.
A nie, tylko Tylko nie to! Dobra, w takim razie dzwonimy szybko! Dzwonimy, widzowie, na policję wodną. Halo, halo, panie Bary, przyjedziesz tutaj i ogarniesz właśnie tego rekina strasznego?
No nie, znowu jakiś gówniarz żarty sobie robi, czego znowu chcesz?
Nie, naprawdę, przysięgam, tutaj jest straszny rekin. Właśnie tam, proszę, uratuj mnie!
Dobra, będę tam za minutę, ale żadnych głupich ruchów, bo rekin jest głodny.
Panie Bary, witam serdecznie, proszę, pomóż mi szybko, właśnie musisz capnąć tego rekina, który jest tam.
No dobra, chodź tutaj, rekinku, to zrobię z ciebie potrawkę. Moja żona dzisiaj nic jadła, dlatego a masz! Jest, udało mi się go zabić, teraz cię podnoszę i zrobię z ciebie kotleta. Dzięki za pomoc, do zobaczenia.
To ja dziękuję za pomoc, dzięki policjancie, papa. Więc kolejnego potwora mamy pokonanego. Mam nadzieję, że straszne potwory już nie będą chciały mnie zabić, więc teraz muszę iść szybko do kopalni, ponieważ nie mam w ogóle węgla do pieca. Schodzimy sobie właśnie tutaj na dół. Przy okazji są tu jeszcze jakieś diamenciki, dobra, schodzimy sobie tutaj. O, co to tutaj jest?
Głupce, wpadłeś w moją pułapkę, to moja grota i teraz cię zabiję!
O! Nie, tylko nie to, daj mi spokój, nie, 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 co ten katnap jest taki szybki, na górę, na górę, szybko! Soniku, ratuj mnie!
Już prawie cię mam, to jest twój koniec, zjem cię!
A, nie! Nie, nie, tylko nie to, szybko, na górę, na górę!
Adam!
Soniku, pomocy!
Co się stało?
Goni mnie przerażający katnap monster, czy wiesz, jak go pokonać?
Oczywiście, że wiem, jestem najmądrzejszy. Musisz wziąć wodny łuk, wodne strzały.
Wodny łuk, wodne strzały i co to zadziała? Zaleje go woda?
Tak, bo Katna bardzo nie lubi wody, on nienawidzi wręcz jej.
Dzięki, Soniku, w takim razie idę się rozprawić z tym katnapem. Oj, katnapy, widzę cię, chodź tutaj.
Nie, co ty trzymasz w ręce? Czy to są wodne strzały? O nie!
Dokładnie, to jest wodny łuk i to twój koniec!
Nie, ile tutaj jest wody, jak ja jej nienawidzę, chyba zaraz umrę. O nie, czuję, jakbym się topił. Eee.
Haha, tak, widzowie, kolejny potwór pokonany! Wpadłem na pomysł, że może właśnie Maxa wywiózł ktoś do innego miasta, więc idę tutaj na peron. Właśnie pociąg już sobie tutaj podjeżdża i sobie pojedziemy do innego miasta.
Ciu, ciu.
Także płacę tutaj 20 zł za bilecik i mogę do ciebie wchodzić. Cześć, Tomku!
Dzień dobry, wsiadaj sobie spokojnie.
Dobra, w takim razie wsiadam i uwaga, hop! I zobaczcie, widzowie, jesteśmy w pociągu Tomka! Ej, co jest? Ale gdzieś mnie przeniosło, co tu się zmieniło?
To ja się zmieniłem, jestem strasznym Tomkiem i zaraz zobaczysz, co to znaczy.
A nie, co jest? Ja myślałem, że pociągi jeżdżą tylko po torach. O mój Boże, nie! Znowu potrzebuję pomocy. Sonic, Sonic, halo!
Będziesz uwięziony w pułapce!
A nie, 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 tylko nie to, Soniku, pomocy! Soniku, ratunku, ratunku!
Co tym razem się stało?
Tomek i przyjaciele zamienił się w jakiegoś strasznego pająka i chce mnie zabić!
Musisz go zapędzić do strasznie ciemnego tunelu. Tomek bardzo nie lubi ciemności.
Dobra, Soniku, dzięki ci za pomoc. W takim razie wychodzę, na razie go nigdzie nie widzę, ale wiem, gdzie jest ten ciemny tunel. Ciekawe, gdzie jest ten Tomek, kurczę, muszę go... O nie, zobaczcie, on jest tu!
Tutaj jesteś, karaluchu, wracaj tu!
O nie, tylko nie to, już mnie zauważył, ale widzowie, szybko idziemy do tego ciemnego tunelu, który jest tutaj. Zobaczcie, biegnę sobie do niego i dosłownie Nic nie widać!
Widzę, że tutaj jesteś, teraz cię dopadnę. Mam cię jak w sieci, o nie! Ja się tak bardzo boję ciemności, o nie, to mnie zabija!
Haha, jest, widzowie! Kolejny potwór pokonany, tym razem Tomek, ale zobaczcie, ten tunel jest naprawdę tak ciemny, że dosłownie nic w nim nie widać. Zobaczcie, teraz widzowie mam prezencik dla Maxa, jak już właśnie będzie zdrowy, to przyjdziemy sobie tutaj i zobaczcie, zostawię mu tutaj prezencik, może właśnie jak tu przyjdzie, to się ucieszy.
Ach tak, prezenty. Ja bardzo lubię prezenty, a najbardziej to je jeść.
Co, czy to jest Grinch? No nie, jak to jest możliwe?
Pyszny prezencik. Am, niam, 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 niam. Zjadam go.
O nie, co jest pożar prezent? No nie, Soniku, gdzie ty jesteś? Nie macie to. Aaaa!
Zjem cię jak ten prezent. Chodź tutaj, smakowity kąsku.
Nie, tylko nie to, znowu kolejna postać chce mnie zabić!
Ten Sonic ci tym razem nie pomoże. Zjem cię.
Nie, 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 tylko nie to! Trapi szybko na drzewo i tutaj zniszczymy liście, żeby nie mógł do mnie wskoczyć.
Ty durniu, myślisz, że mnie pokonasz? Zaraz tutaj wrócę z bazuką i cię wysadzę.
No nie, tylko nie to, zobaczcie, on tu za chwilkę wróci. Soniku, gdzie jesteś?
Jestem za tobą, Adam, odwróć się.
O, tutaj jesteś, na całe szczęście, Soniku, proszę pomóż mi, jak mam pokonać straszliwego Grincha?
On nie lubi bardzo świątecznych piosenek. Zaśpiewaj mu jakąś, to wtedy na pewno umrze.
Co, ale ja w ogóle nie potrafię śpiewać, no ale okej, mogę coś spróbować, jeżeli to ma pomóc. Gdzie jest ten głupi Grinch? Muszę mu zaśpiewać.
Tutaj jestem, głupcze, i zobacz, co ma. Zaraz cię wysadzę, chodź tu.
Nie, poczekaj, najpierw ci zaśpiewam. Mikołaj jedzie przez białe śniegi, w worku prezenty, marzenia, biegi.
O nie, nie mogę tego słuchać, nienawidzę tej muzyki, nie śpiewaj tego, proszę cię.
Śpiewam dalej, każdy dostanie to, co wymarzy.
Nie, nie.
<laughs> Jest, udało się, widzowie, nie wierzę, że to zadziałało. Dosłownie pokonałem tego chłopa śpiewaniem, tak strasznie fałszuje, że aż umarł. Soniku, faktycznie miałeś rację, ten Grinch umiera, kiedy się śpiewa.
No to super, mam nadzieję, że mu zaśpiewałeś świąteczną piosenkę i zabiłeś go na amen.
Totalnie, ale teraz potrzebuję pieska, ponieważ jestem bardzo smutny, gdyż ostatniej nocy mój piesek umarł.
To jest bardzo smutne, proszę bardzo, masz kości i dzięki nim będziesz mógł oswoić jakiegoś wilka.
A ja tutaj widzę, że jeden się tak skrywa, zły piesek, jak to? Uuu, co jest? On naprawdę na mnie szczeka, a idź stąd, nie, nie atakuj mnie! O, nie, no co? Nawet pies chce mnie uśmiercić, chodź tutaj! On mu przywaliłem z tego miecza. Ten piesek wydaje się jakiś taki bardzo milutki. O, zobacz, jakie fajne dźwięki wydaje, chodź tutaj, oswoiłem go. W takim razie zapraszam cię do mojego domu, chodź, pieseczku. Tutaj się rozgość bardzo ładnie, proszę, możesz sobie usiąść. Ej, co jest, widzowie, czemu się tak noc szybko zrobiła? O nie, Boże święty, co się stało z moim pieskiem? On jest jakiś bardzo dziwny, no nie, jeszcze dodatkowo noc. Mam nadzieję, że temu pieskowi się nic nie stanie.
To jestem ja, straszny Chase, chyba wybrałeś złego pieska.
Nie, co to jest? Czemu tutaj jest Chase nagle? A, ratuj się, kto może!
Zrobię Z ciebie kostkę i zabaweczkę, chodź tutaj, to odgryzę ci rączkę.
Nie, no co ty w ogóle wygadujesz? Ja nie, naprawdę nie mam fajnych kości. Nie, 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 nie nadaje się. Pieski, bierzcie go!
Myślałem, że jestem taki słaby, a masz i a masz.
O mój Boże, nie, to było okropne. Ratuj się kto może.
Adam, tutaj jestem, na łódce.
Szybko, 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 Sonic, spadamy stąd! A nie, straszny Chase mnie goni!
Jak to się stało?
To cały czas był ten mój piesek, nie umiem tego wytłumaczyć, ale niestety tak było. Musisz mi pomóc również z nim, musisz mi powiedzieć, co pokona Chase'a Exe.
Chase Exe bardzo lubi kości. Możesz go zwabić do jakiejś pułapki.
To jakieś pułapki, dobra, to jest naprawdę niezły pomysł, tylko w takim razie potrzebuję kości, bo tamtych się pozbyłem.
Masz tutaj kości i do dzieła.
Dzięki ci wielkie, naprawdę się przyda. A więc tutaj wybudujemy sobie właśnie taką pułapkę na tego Chase'a. Musimy szybko wszystko wykopać. Okej, i tutaj sobie wylejemy właśnie taką lawę i zrobimy na niego pułapkę. Tutaj postawimy sobie fejkową trawę. No i teraz rozrzucimy sobie kości. Zobaczcie, tutaj na środku będzie leżała ta kostka. Zrobimy sobie taką drogę z tych kości. No i na pewno ten głupek jakoś się nabierze. Zobaczcie, w oddali tam widzę tego Chase'a. Zaraz się nabierze na moją pułapkę.
Co my tu mamy? Pyszne kości, jam, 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 chcę więcej, o nie, co to jest? O, spalę się.
Tak jest, widzowie, udało się pokonać kolejnego stwora! I spalił się w lawie na całe szczęście. Teraz, widzowie, pogram sobie właśnie w sprunki, ponieważ jest to moja ulubiona gierka. Zobaczcie, jakie fajne dźwięki.
Widzę, że grasz w sprunki, może chcesz pograć na żywo?
O nie, co to jest? Czy to jest Pinky z horroru, ale jak to?
Chodź, pogramy sobie, mały chłopczyku, a ja sobie z tobą pogram.
Nie, tylko nie to, Boże święty, czy tu naprawdę każdy musi chcieć mnie zabić? No zostaw mnie, proszę.
Nie uciekniesz przede mną, głuptasie.
Nie, tylko nie to. Jak ja mam cię niby pokonać, czego ty nie lubisz, a ratunku?
Adam, Adam, chodź na górę.
O, Sonic, na całe szczęście w ostatnim momencie przychodzisz, bo już mnie prawie dopadła.
Jeżeli cię goni sprunki z horroru, to mam tutaj taką specjalną broń. Proszę, każdy jej się boi.
Naprawdę, co to jest? Mutant Wenda Egg? O Jezu, czy to jest ta Mutant Wenda, którą sobie wyobrażam w głowie? No dobra, w takim razie dzięki, idę do niej.
Uważaj na siebie, Adam, to jest bardzo niebezpieczna misja.
Wiem, ja bardzo dobrze o tym wiem, ale dobra, muszę w takim razie ją upolować.
Oj, chodź tutaj, chłopczyku, widzę, że wróciłeś, pobawmy się.
O nie, dobra, w takim razie idzie na mnie, musimy ją zaciągnąć w jakiś właśnie szary punkt. Może na przykład przy tej wodzie i uwaga, postawimy Mutant Wendę, pyk. Wow, zobaczcie, co ja tu zrespiłem.
Tak, jestem mutant Łędów i nienawidzę kolorowych sprunków, tylko biały jest najlepszy, a masz!
Wow, co tu się wydarzyło, ale ty jesteś dobry, mam nadzieję.
Nie, ciebie też muszę dopaść, tylko biały kolor jest najlepszy.
Nie, tylko nie to, on matko, co ja zrespiłem. Byłem pewny, że to jest coś dobrego.
Pobawię się z tobą moją siekierką, ona jest bardzo, bardzo ostra.
Nie mam innego wyboru, Adam, muszę go zabić, o Boże!
Ej, faktycznie, pokonałeś go, Soniku, gratulacje dla ciebie.
Ale ta bazuka miała tylko jeden strzał, a teraz został ci najsilniejszy wróg.
Jak to? Kto jest moim najsilniejszym wrogiem?
Największym twoim wrogiem jest Shin Sonic, bo porwał twojego przyjaciela i zamknął go w więzieniu.
Co, jak to? A czy ty wiesz w ogóle, gdzie on go zamknął?
Tak, biegnij w stronę torów.
No dobra, w takim razie nie ma czasu do stracenia, biegniemy! O nie, widzę już tam strasznego Shin Sonika!
To ja porwałem twojego przyjaciela Maxa i możesz go uratować tylko pod jednym warunkiem.
Jakim warunkiem? Co niby mam zrobić?
Musisz te obręcze przejść w jedną minutę, bo jak tego nie zrobisz, zginiesz razem z nim.
O nie, tylko nie to. I co, mam użyć tego jetpacka?
Tak, pośpiesz się, bo zaraz zgłodnieję i cię zjem.
Nie, nie, tylko nie to. Dobra, daj mi spokój, poczekaj, okej, w takim razie podskoczymy sobie tutaj. O nie, palą się te obręcze, tylko nie to. Dobra, musimy przejść tak samo jak w Soniku. A, palę się!
Nie próbuj oszukiwać, bo się to źle skończy.
Nie, broń Boże, ja nie oszukuję, bo muszę właśnie tutaj przeskoczyć przez te obręcze. Dobra, okej, nie palę się. Jezus Maria, jakie to jest trudne, widzowie, nie wyobrażacie sobie nawet. Dobra, okej. Ale coraz mniejsze są te obręcze. A, nie! Dobra, w takim razie jest tutaj ostatni i już widzę tutaj Maxa. Chodź, Max, cześć!
Jeju, Adam, mój bohaterze, przyszedłeś mnie uratować! Naprawdę byłem tutaj za długo.
No właśnie, chodź tutaj, bo wszyscy dzisiaj chcieli mnie zabić, łącznie z tym Shin Sonikiem, który jeszcze czeka na dole.
Jeju, no dobra.
Strasznie tutaj wysoko, ale widzę, że wybudowałeś most.
Tak, to jest most do tej wody na samym dole i uwaga, musimy do niej skoczyć, uwaga! Radę czy dam radę? Aaaa!
O, dobra, i jesteśmy na całe szczęście.
Adam, ja naprawdę nie dam rady walczyć z tym Shin Sonikiem, tak mnie bolą plecy przez to, że byłem w więzieniu, ale mam dla ciebie coś, co może go pokonać. Jest to serce lodu i możesz go zamrozić.
W takim razie idę się z nim zmierzyć, a ty, Max, tutaj zostań. Sobie zostawcie teraz łapkę w górę, żeby mi pomóc właśnie walczyć z tym Shin Sonikiem. Zobaczcie, jak potrafi zionąć tym lodem. To jest niesamowite. Chodź tu, Shin Soniku.
Teraz, gnoju, jest twój koniec, pożałujesz wszystkiego, co mi zrobiłeś.
Ale co ja ci zrobiłem, to ty uwięziłeś mojego przyjaciela. Chodź tutaj, zamrozimy cię, puu!
A, ale mnie to boli, nie, tylko nie to, zaraz umrę.
Haha. Tak, masz właśnie umierać. Jest, pokonaliśmy tego Shin Sonika.